Wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony PawPawlik, a to jest mój pierwszy odcinek z serii Mythruna. W tym odcinku chciałbym wam zaprezentować nowszą grę, to znaczy nowszą grę, inną grę niż Minecraft, żeby was zachęcić do czegoś innego. No a więc przedstawiam wam tylko single player, multiplayer uważam, że no, że nie muszę. O, to znaczy, no, sami wypróbujecie. Jeżeli wam się spodoba single player, to zapewne też multi będzie lepsze. No a więc tak, tak wygląda Mythruna. Jest to świat zbudowany z nie tylko sześcianów, ale, mm, ale z brył takich jak walec. Albo no, też innych brył oraz figur. Ym. A więc tak, poruszamy się tak jak w Minecrafcie. Ym, rolką sobie zmieniamy materiały. Tam yy, w, po środku na dole mamy yy, wybór materiału. Obecnie ta gra jest darmowa. W opisie yy, yy, dam wam link. Yy. Oraz tak, yy, do rzeczy. Yy. Co? <laughs> Kurczę. E, dobra. E, ta gra będzie głównie takim R P G-iem, co prezentuje y, tryb gay, y, game mode. Y, co jak klikniecie G, to jak widzicie mamy taki inny, taki, taki inaczej, inny panel. Mamy po lewej i po prawej stronie w dolnym rogu y, hand, czyli że to jest ręka. Mm. Prawdopodobnie tu są dos-, będą dodane moby. Na razie ich nie ma. Yy. No i to jest taka prezentacja właściwie tego, tej gry. Będę prezentować także inne gry. Ojejku. <laughs> Jakaś małpa. Dobra. Ym. No i co? No i sobie budowałem. Właściwie ten budynek to sam zbudowałem. Tak samo jak ten, jak ten mur. Ym, można tu właśnie takie, takie piękne domy budować. W Minecrafcie strzechy nie ma, więc tu jest jedyny taki, yy, jedyny taki, taka gra, w której możemy to robić. Yy, Klikając klawiszem C kopiujemy dany przedmiot. Możemy sobie położyć. No, kładziemy tak samo jak w Minecrafcie, nie da się ukryć. Mhm. Właściwie to sobie tak zrobię, bo widzę, że tu mi wystaje. A dobra, no, chodź. Yy, dobra. No mniej więcej tak to wygląda ta gra. No co tu dużo mówić. Jeżeli wam się spodobała, oglądacie mobilnie i tak jak ja kiedyś, tak mi się podobała ta gra. No ale... Kurczę, co tu mówić, no. Ale nie mogłem ją zainstalować na przykład, a gdy wchodziłem na komputer, to zapominałem. No to... No to, to właściwie tak mówię, nie? Że żebyście sobie zanotowali, <laughs> bo jest to jednak warta gra, warta y, zagrania. Tak uważam. O, tu jest jakaś drabina. Mogę się na nią wspiąć? O, patrzcie, mogę się wspinać. Czego nie wiedziałem. Opla, kurde, no. A, trzeba patrzeć pro-, prosto. No, fajnie. E, oczywiście pod wodą są dźwięki, ym, jakbyście naprawdę płynęli, a w ogóle tu chodzenie jest takie realistyczne, ym, że polecam. Tak wygląda pod wodą. Myślę, że chyba zostaną tu dodane ryby i w ogóle jakieś rośliny, ponieważ ten biom wydaje się taki pusty. Mm. Możemy też... Kurczę. Możemy też płynąć, o, w taki sposób, że nie skaczemy ciągle z wody, tak jak w Minecrafcie, tylko po prostu na jej powierzchni sobie płyniemy żabką czy, czy kraulem, nie wiem. Po prostu nie wiem tego, ponieważ mm, nie ma tutaj trybu mm, third person, więc to, to, to nie będzie możliwe. Chyba że, chyba że dodadzą, że tak jak w Minecrafcie będzie można było sobie przyłączyć. No. Można tutaj sobie robić takie przedmioty, tak jak widzieliście tutaj. Na przykład zrobiłem sobie krzesełko, stoliczek i świeczkę. Można to zrobić w taki sposób, że klikniemy sobie P. No i tu mamy wszystkie mm, opcje. Wejdziemy sobie w Blueprints. No i tutaj możemy sobie budować. Jak widzicie, ktoś zrobił sobie łóżko, to znaczy już tam już jest yy, dodane na początku. Ja zrobiłem taboret, który macie właśnie Ym, które macie właśnie tutaj. Taką sobie postawiłem tutaj, taka kuchenka jakby sobie wyobraziłem. Yy, jeżeli was, jeżeli nie chcecie, nie chcecie czekać nocy, albo chcecie, żeby był ranek, wystarczy kliknąć F cztery, przytrzymać i rolką rulać, lurać, że tak powiem. No. A więc jeżeli wam się podoba, to komentujcie, subskrybujcie. Na razie.